A co z Kiną? Łukaszku, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale ja z Kiną od lat nie mam kontaktu żadnego. I obawiam się, że nie zabrałabym jej ze sobą do Azji, no chyba tylko po to, żeby ją tam zostawić. <laughs> To mogłabym wtedy rozważyć. Czy otworzę restaurację w piecyku w Auschwitz? <laughs> Mogę rozważyć coś takiego, ale jak już to wiecie, cukiernię albo piekarnię. I będę piec chleb żydni. <gasps> Ja chcę! Ja taj! Jak użyć? Na o! Pewnie trzeba gdzieś w menu. On by mi tak pasował. Era kocha LSD. Ta zabawa po nocach się śni. Dobra, słuchajcie, lecimy, nie ma śpiewania. Czemu elfy to pedały? W sumie to bardziej dendrofile i przy okazji lubią szyszką w dupę. Dobrze.
Skąd wiesz?
Bo spotkałam dużo elfów. Ktoś widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób. Czy liczowi się uda nie dostać dziś w dziób? Czy to lata, czy fruwa, czy to szatan, czy dziób. Ewentualnie czy to szatan, czy nub. To by pasowało lepiej. <laughs> Ja będę jeść jaszczurkę.
Rasizm to przestępstwo, a ja czarny nie jestem, tak to powiem.
Ej, dobra, wracajmy chyba do chałupy.
No.
Ty patrz, księżyc jest czarny nawet w tej grze. Ja nie wiem, o co chodzi z tą grą. Ty zobacz.
Właśnie, to jest rasistowskie, ale świeci na biało.
No zobacz! Ta świeci na biało. Wszystko w normie.
Powinien świecić na czarno.
O Boże. Jestem...
Ciekawe, czy jak murzyni kupują do domu żarówki, to kupują takie czarne. Malują markerem. Proszę. Rzucaj ją!
Ale jelonek Bambryś jest! Sutku, popatrz!
O, Babryś!
Bambliś!
Babryś!
Jebać go!
Gdzie on jest?
Dawaj! Gonimy! Bartosz, pełna moc!
Nie no, już spierdzielił. Czekaj. Wezmę tą włócznię biorę, włócznię biorę.
Rzucam w niego dzidą! Kurwa! Znowu.
Włócznię biorę, ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Włócznia, strucznia, goń go!
Bierę Bambrisia.
Dawaj, rzucaj w Bambiego! Może też mu tak łeb fajnie od dupcy. Ty, jaskinia!
Jaskinia?
Nie, to kamień.
Szli murzyni, I co tam do tej dziurki?
Gdzie ta dziura? Nie widzę tej dziury, ja tu widzę jakiś nic.
Ej, jest, można się spuścić tam. Czy na linię?
Dobra, spuszczaj się.
Kurwa, co ja mówię? Jezu!
Dobra, ja pierwszy!
Jezu!
Ja go rżnę pierwszy!
Idę za tobą, się spuszczam!
Dawaj, schodzimy.
Dawaj!
Chyba nic nie widać, ciemno jak w piździe.
Use light! Mam light, mam light.
Chyba jestem w jelicie grubym!
Chodzę.
Mówiłam, że ciemno jak naciśniesz tę dziurkę.
Nic nie widzę!
Schodzę! Ale w chuj głęboko.
Schodzicie? A możesz przy mnie przeniknąć?
Z shiftem, z
No.
Ale głęboko.
shiftem!
Jelito grube!
Z shiftem! Z shiftem to spływasz tam na dół.
A! Spuściłem się!
Ty idziemy!
Kurwa! Masz mi pedale, ty!
Ej, kurwa! Chodź z powrotem!
A!
Z powrotem!
Z powrotem!
A, jakieś kurwa gówno!
Zabij!
Dziubaj go!
O kurwa!
Dziubaj, noworodki, płody! Ja spierdalam! Płody mnie biją!
Podnieście mnie, ja nie żyję!
Kurwa, umarłem!
Podnieście mnie!
Zupa z trupa, kości grzane, żygowiną polewane, a na
Dobra, jesteśmy, jak tu są murzyny, to jest lipa.
Mniam.
deser pół słoika świeżej flegmy od guźwika.
Om nom nom nom.
Co to jest?
Jadłabym totalnie.
Klow.
Zamiast skupić się właśnie na różnych takich faktach, to dzisiaj się mówi, że tam na przykład ktoś się włączy i...
Włączy. Sam się włanyczasz.
Powiedziałem włączy.
Jest piękny parkour dla kota, ławeczki, drzewo życia. Tam można sobie wydłubać różne rzeczy, ewentualnie drzewo nieżycia, dlatego że są tutaj nagrobki. Wasze nagrobki. Tak, to wy pozdychaliście na mojej parceli, a ja sobie zrobiłam z tego trofeum. Znaczy nie, w życiu nie byłam taka wredna. Kto mi zepsuł tron?
<laughs> Jak to tron jest zepsuty?
Pachole Nightwishu, proszę mi przyjść i naprawić mój tron.
Sama se napraw. Ha, ha, ha.
W tej chwili. Królowa żąda. Co tam szatańska robi? Jakieś generatory odpala. Boże, jakieś wielkie dilda. Ja nie wiem, co to jest, ale się boję. Nie, nie, nie. Ten tron jest solidny i zawsze wytrzyma moją wielką dupę oraz tego kepsa, którego zjem. O, a mi się ładnie wypiął tutaj. Sebeks. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Słuchaj, rodzice wzięli psa na spacer, idziemy się ruchać. <laughs> I tak spędziłam walentynki.
To nie żart.
Naprawdę. A on siedział przy tym kompie i patrzył na mnie, jakby mi się coś z mózgiem stało, bo nie mógł uwierzyć w to, że byłam tak bezpośrednia. No ale co ja się tam będę rozdrabniać w jakieś, wiecie, smyrać go gdzieś tam. Rodzice wyszli z psem, mamy mało czasu, tak? I tam jak na początku są te takie, wiecie, wizytówki, nie? Gdzie ludzie mówią, cześć, jestem Janusz, prowadzę gazownię. To <laughs> po prostu stanąć i powiedzieć, cześć, jestem Młoteczka, robię hajsy na YouTubach. <laughs> I po prostu zrobić to w takim totalnym trollowym stylu. I nawet jeśli znałabym odpowiedzi na wszystko, to odpowiedzieć w taki sposób, żeby ludzie myśleli, że jestem głupia, pomimo że odpowiadam dobrze. <laughs> Tak to byłby troll mojego życia. Skrobia ziemniaczana i skrobia kukurydziana, trochę mąki pszennej i mleko. Ale mimo wszystko kupuję te gotowe, bo one mają w sobie tyle chemii, że to smakuje trochę lepiej. <laughs> Ja wiem, ja mówię złe rzeczy w tym momencie. Czy mam jakiś ulubiony gatunek gier? Wiecie, że nie. Ja tak naprawdę chyba lubię wszystkie. Byleby były grywalne.
A platformówki?
Platformówek nienawidzę.
<laughs>
Dupa tam będziesz miał te nierówne ptysie. Nie retrajuję. I tak jesteś usatysfakcjonowany. Dobrze, to następne. Teraz trzeba to wszystko odpowiednio ugotować, upiec. Uwaga, uwaga. <laughs> Pieczenie w piecu to jest coś, co umiem najlepiej. W końcu mam niemieckie korzenie. Także ustawię odpowiednią ilość gazu, <laughs> żeby się odpowiednio spalała. I robimy.
Pyk! Ha! Perfekt! Z drugiej strony możliwe, że Francuziki mają takie małe czosneczki w środku. A jednak patrzcie, nie wyciągnęłam tego korzenia, ale mi wypomniał. Chcę, żebym mu starła korzenia jego. Oczywiście teraz panowie zamykają oczy, bo tak kończą ci, którzy mnie zdradzają, słuchajcie. <laughs> Dokładnie tak, przyjrzyjcie się. Nightwish, patrz, patrz, co cię czeka, jeśli kiedykolwiek przyłapię cię z inną kobietą. Przyjrzyj się.
O ile przyłapiesz.
Przyjrzyj się i zapamiętaj.
<laughs>
Oj, przyłapię. Chociaż mogłabym napisać do Sexmasti, żeby mi zaśpiewała. Wyklep mi cebulkę, wyklep mi cebulkę. <laughs> Wyklep mi cebulkę, cebulkę wyklep mi. Tak, to... <laughs> Dobrze, że nie Tofik, w sumie racja. Dobra, continue. Tam się dzieje, Boże, ile dzieci musiało umrzeć, to takie piękne. <laughs> I tutaj żart, co jest małe czarne i puka w szybkę, by się idealnie sprawdził. <laughs> Dzisiaj padł na czacie. Ach, dobrze, także pamiętajcie, dzieci wraz z kawałkami mięsa i marchewką trzeba piec w wysokiej temperaturze. A, margaryna, bo masło za drogie w sumie. Ale tyle hajsów z donate'ów to mnie stać przecież na masło, biedaki. <laughs> Dobra. <clears throat> Ten żabojad w ogóle nie ogarnia. Ja myślę, że ma małą żabkę, że tak to ujmę. Kiepskiego croissanta, mało kruchego. To wam na razie pokażę banankę. Proszę bardzo. To jest mój mikser. Żeby nie było, że umiem obsługiwać tylko ten taki w kuchni. Dobrze.
No tak, bo ja ci obsługuję ten.
O.
<laughs>
Ktoś tu próbuje być zabawny. Dobra, to zanim zaczniemy, panowie,
Tak. Tak. No już, pa.
przypominam, że jesteśmy na Twitchu i niektóre rzeczy po prostu nie przejdą i nie chcemy dostać bana na Twitchu. Także bądźcie tacy jak zwykle, ale trochę mniej.
Dobrze.
<laughs>
Dobra, już tyle razy, że już się baliśmy o te bany, nikt nie było.
Ej, ja już bana na Twitchu dostałam.
Dostałaś bana?
Hmm?
Ale nie z nami.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Nic nie tnie, wszystko dobrze jest.
Co to za ekipa? Ktoś się pyta na czacie. Młotka, edukuj swoich widzów do Wacława Starszego.
Bierz, <laughs>
Nie, to zostaw.
Zabieram.
już wpieprza wszystko, nie?
Dawaj! Puść, kurwa, mnie jak przechodzę.
<laughs> No to się odchuć trochę, grubasze.
Halo.
Patrz, da się zajrzeć pod spódniczkę. Majty ma!
Gdzie? Komu?
Patrz! Ma?
Ej, ja jeszcze lecę, halo!
Świetna gra, już mi się podoba.
Taśma klejąca, przyda się.
Ej, tam...
Chodź tu.
Ej, zobacz, mamy to, mamy siekierkę.
Komputer.
O, ty otworzyłeś to! A, ty jesteś dobry. Czyli
No wiem.
Ja się odsuwam, oni mają siekiery w
wystarczyło siekierką pierdolnąć.
Idę zalepić te zwłoki.
rękach.
Jeszcze się będą czegoś nadawały.
<laughs> Zabrak, to musisz podgrzać najpierw.
To jest early access, to jest tylko, żeby było te walkie-talkie. Ona nie musi działać.
Halo?
Halo?
Domek na Giewoncie? To zsijcie mi froncie!
Czy możecie mnie nie bić?
Dobra, weźcie to wyłączcie. Co wy tutaj w ogóle postawiliście za kupę?
No co wyłącznie? To moja kupa!
To wy...
Ej, dobra, mamy ten.
To mamy, liści
Liście mamy,
Chodźcie, chodźcie.
nie mamy.
ty.
Chodźcie, idziemy rozpalić ogień
Teraz...
Ej, gówniana
gdzieś.
Ej, czym się rozpala ogień?
ta gra, nie podoba mi się.
Ogniem chyba, nie?
Chodźcie.
Tak.
Nie. Dla zabraka dużo to 10 tysięcy. Czy dał 10 tysięcy?
Tak.
Właśnie.
Dobra.
A w jakiej walucie?
Nieważne, dał!
Tych. Forintach.
W rupiach jakichś indyjskich?
W bitcoinach, słuchajcie.
To jest nic nie ważne.
Dobra, leci! Uwaga!
A! Uwaga, dzieci, Bakuś leci!
O kurwa!
Nurkuj z rurką, kek!
Dobra. Gdzie te liście?
Poszło!
Gdzie te liście? Nie ma liści.
W dupie!
No, bo...
Halo, coś tu mi jakiś odgłos się wydał. O nie dupesz, jest, widzę go!
To warto było zapłacić.
Batman! Kurwa, tylko Superman dziwko! Kurwa, gdzieś dupcy.
A nie, to głowa żółwia, rzucę cię głową żółwia.
Słucham? A, to była głowa żółwia, a nie gówno żółwia. Aha, to ma sens. Mi zniknął. Copperfield jebany.
Ja go biję cały czas.
Mówi się Afroamerykanin, już ci mówiłam.
Afroamerykanin jebany. Bij murzyna!
Dalej, dalej! Szli murzy.
Umarłem? Bij Afroamerykanina, umarłem.
Afroamerykanina! Proszę was!
Nie umarłeś, nie mogłeś umrzeć.
Umarł.
Zrób mi usta, usta, szybko.
Musimy zmienić obóz, jesteśmy przy wylęgarni murzynów. Musimy stąd wyjść.
Czyli przy paśniku?
Przypaść. Ale ja nie mogę już iść, prawie jestem głodny.
Gówno mnie to obchodzi, ja też jestem głodny.
Tam był jakiś
Halo!
Ej, ej, ej!
królik.
Ej, mamy jakiegoś tego!
Ej, mam głowę!
Szczura!
Łapcie szczura!
Bartosz, patrz!
Łapcie szczura!
Dawaj go!
Gonię go!
Głową murzyna!
Gonię go! Gonię!
Goń go! Gdzie on jest?
Biję go!
Penis mi waschol! Poćwiczę angielski. Obudź mnie ktoś.
Ja tnę cały czas, się nie mogę
Nie tnij tego, tylko nadmuchaj mi dupę. 15 uciśnień, 2 pierdy.
Patyki do zbierania, zbieraj patyki teraz.
Czekaj, bo zabrakowi dupę masuje.
Co wy robicie tam?
Dupę mu
No
Nie ma!
mas...
szybciej! Ławką będę bronił.
Dobra, ja będę ją jeść, jak tylko się usmaży. Będę najpierwsza, nie?
Ja będę bardziej ją jadł, jak się usmaży.
Ja będę ją bardziej zjeść.
Ej, ale ja dorzuciłem liścia do ogniska.
Ja jem najbardziej...
<laughs> Ja
Wypierdalaj.
Mi też się należy trochę jaszczurki.
bardziej go będę zjadł!
Ja będę jadł bardziej niż ty będziesz jadł.
Kurwa, zaraz was wszystkich pozapierdalam.
<laughs> Będę go zjadł.
Słuchajcie, ja siadam i czekam na moją jaszczurkę.
Będę go zjadł.
Będę go zjadł.
Siadam.
No, moje, kurde!
A! A! A!
Jak ty to Co to kurwa ma? Może gdzieś biegnie! Słyszę murzyna, tam biega!
Ja jest tam dalej, idziemy!
Tam jest zwierzę! Dawaj!
Dawaj go!
A murzyna!
Dawaj, Erasmus!
Kurwa! Kacze na mnie! Jebać go!
Nie mać, Erasmus!
Aaaa! Aaaa!
No i chuj.
Dobra. Nie, jeszcze wstał!
Ty, wstaje! Wstaje!
Nie daj mu wstać!
Jeszcze miał siłę! Dobra, już.
Dobrze, zęba mu zabierz! Osada!
Oj, dobrze!
Osada murzynów! Jedziemy na nich! Atak!
A tak. Niech zobaczą, jak to jest plądrować i gwałcić.
Atak!
Jebać ich! Wracaj do nas, tutaj.
Chodźcie do mnie, znalazłam dziurkę!
O!
A jaki rozmiar?
O! O!
Dziecięcy czy większy?
XXL. XXL.
Za mały.
To ten drugi.
Spuszczam się!
O, ten też mi sztuka. No, Bartosz, drugi, leć, leć. Leci Hindus.
A ja nie wiem, czy ja powinienem tam schodzić.
Wygląda jak feministka!
Dawaj, Kazimierz, sztukę!
Kurwa!
Nie bać ją! Masz bolca do swojego życia! Może się uspokoisz.
Od razu mówię, zapis nie zostaje, nie? To, co się dzisiaj wydarzyło, wydarzyło się
Gdzie jest twoja Kazimiera?
Dobra, ja próbuję.
dzisiaj.
Ja próbuję. Dobra, mam tego!
Oj, Kazia, nie bądź taka niedostępna!
Dobra, mam! Biję ją też!
Kurwa, wyjebała mi! Opluła mnie! Jebana feministka.
Ej, kurwa, muszę cię podnieść, szybko.
Kurwa. No umarłem.
Młocia ma w tę grę 67 godzin.
Modernaxa.
No, masz rację.
No, jestem zdziwiony, że to tylko te parę.
Trochę pograłam.
<laughs> Ale wszystko na live'ach zawsze, nie?
Ale
<laughs> I nigdy mi się nie udało znaleźć Timiego.
Nie no, pewnie, to się nie liczy.
chwal się! Gra z wszystkimi, tylko nie z nami.
Ej, dzisiaj kupiliście tę grę.
A tfu!
Kurwa, nie wierzę.
No i dobrze.
<laughs> Przeżyłam, jestem lepsza niż Sutek ever.
Padła?
Teraz już nie. <laughs>
Padła debil?
Co się stało?
Pomóżcie.
Ej, idziemy. Gdzie, spadłaś?
O, idziemy do artystycznego kebabu. Dlaczego jakaś kurew mnie w ogóle gdzieś zaprasza? Weź porcję. Jezu, gówniaku. Przydaj się na coś. Już zostaw tego psa, dobra, jest czysty. No to tamten się uświnił. A, dobra, będą brudne. O fuck. Nie, Nightwish!
Pod prysznic.
Nie, nie w tej części Simsów. Nie, nie da się. O, popatrz.
A, dziecko się pali.
Ty. <laughs> Ups! <laughs> Chyba przedwczesne grillowanie. Odkrywczyni dżungli. <laughs> Ta Simka chce poznawać dżunglę. Totalnie chce poznawać każdą dżunglę w okolicy. No i Omek kłam, czy nic na WhatsAppie nie mam. Co to ma? Albo mam jakiś kurde numer z dupy. A nie, wyłączyłam powiadomienia. <laughs> Cii, ja umiem w telefon najsuper. O, będę Tarzanem. Poza tym nie zapłaciłam za tę grę, jestem nieobiektywna. Zapłaciłam waszymi pieniędzmi, więc się nie liczy. Ważne jest, żeby dobrze się przygotować. Bla, bla, niebezpieczeństwa w dżungli, bla, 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 asortyment. Ja dam radę. Most z boku i jego tekstura. No co, no super most, co chcecie? Najlepszy. <laughs> Ja pierdolę. Znaczy nie, ja walę w ogóle, Jezus. Raczej Jesus, bo jesteśmy przecież w Ameryce Południowej. O rety. Nie, nie, nie. Udajemy, że tego nie widzimy. Teraz jak sobie pomyślę, że nie byłabym tym wampirem, by mnie krew zalała, kiedy musiałaby się tutaj na pieszo turlać.
Na pieszo, na piechotę się mówi chyba, nie? Mówi się na piechotę, ewentualnie pieszo.
No.
W jakim ja języku do was rozmawiam, a później...
Po polskiemu.
Tak. A później jest sławna polska youtuberka, najlepsza na świecie, kształci rzeszę downów. <laughs> Czy ten pop filter, on tu musi w ogóle istnieć?
Przy tym używaniu nie.
Dobrze, czyli kiedyś go odmontujemy. Chociaż mi go szkoda trochę, bo dostałam w prezencie.
I tak go zjarała się. <laughs>
<laughs> Skarb mój! Nic tam, że po drodze mogły być jakieś pułapki w podłodze, w ścianach. Mój skarb i tyle, nie?
To nie ta część Simsów.
No w sumie. Odkrywanie świątyni zakończone. Tak szybko!
Jo.
Jeszcze jeden skarb.
Krokodyl.
<gasps> Bierę krokodyla! Ale ma słabą teksturę. O ja pierdzie... O ja pierdzielę, co? Co do chuja za przeproszeniem?
No, it's 4 feet, at least 4 feet, szwagier. At least 4 feet. At least 4 feet. No, bierz tą kurwa kurę.
Już skończyłaś łowić.
Tak. Ale nie wziął tej kurwa kury niestety. <laughs>
Kurwa forfiter.
Nie wiem, ja już czuję lekki niesmak. Dobra, wracam do domu. Nudni jesteście. Nie ma kogo pić, nie ma kogo bić. Idę trollować własne sąsiedztwo. Nie da się piec dziecka do jedzenia i jeszcze musimy zrobić mod. W sumie model dziecka tak na patyk, nie? Miron lubi kąpiele, kiedy woda gorąca. Czasem fapie se z ręki, puszcza czasem też bąca. Nie? Kiedy mocno przyfapi, woda zamienia się w pianę. A gdy puści bączura, lecą bańki mydlane. Ty, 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 ty.
Musisz mówić wszystkim, co robię w kąpieli.
To zgodnie z piosenką, słuchaj, aż mi się mokro zrobiło, bo się spociłam. <laughs> Jeszcze raz dziękuję Ci za wsparcie. Moje życie na pewno będzie lepsze i na pewno będzie bogatsze o kilka kebabów. Aż nie wiem, co powiedzieć, naprawdę, ale dziękuję za wsparcie i dobrze by było, jakby młotka wie, kto się podpisało, bo nie wiem kto. Nigdy nie wiem. Pepek, wyjdź. W tej chwili wyjdź!
Po pierwsze, to twoje monejsy na kebaby, więc nie oddawaj. Po drugie, Pepku dawał ci diamenciki i zbudował posąg z walorami. Po trzecie, nudesy wiesz gdzie wysłać. <laughs>
<laughs> Wiedziałam, że za tym coś się kryje. Pepek, ja już nie jestem taka seksowna jak ty 13 lat temu.
Jesteś bardziej.
Człowieku, ja już cycę to na plecy zarzucam.
A Pingosia Pigosa porywa na weekend.
Pingosia?
Jeżeli Bigos nie stawi się na nagrywaniu rzutu okiem, to oficjalnie wystawię cię trollom do pożarcia.
Ja nie pamiętam twojego hasła.
Kto pamięta moje hasło na Simsy? Jezus, nie, Bigos, coś ty zrobił ze swoim nikiem. Normalny ty jesteś. Po co golić dziurkę? No właśnie po to, żeby łatwiej było do niej wskoczyć. Gdzie to jest? Opieka nad zwierzętami. Co ci jest? Czemu jojczysz? Boże, jak w życiu. Jojczy o nic. Gówniak! Wychowawcze. Zakaz robienia spokojne. Surowe. Daj kurde karę, zamknij w trumnie.
Sandy studiuje pedagogikę wczesnoszkolną.
O!
<laughs> No to live'y młoci jak najbardziej.
Ja będę albo zbierać, albo rzodkiewkę sadzić, albo robić kupę w kibelku. Jak zrobić kupę w kibelku?
A Pepek będzie...
Pepku, zebrałeś mi... Nie, kto mi ukradł kibel? Kto ukradł kibel?
To nie ja.
Wracaj tu, kurde, jakiś KKH mi ukradł kibel. Oddawaj kibel.
Gdzie jest kibel?
Oddawaj kibel.
Jakbyś czytała czat, to ten KKH jest z zagranicy prawdopodobnie, bo nawija po angielsku.
A, okej, ja go nawet nie czytam w ogóle tutaj.
<laughs> Już po prostu zrobił hektary. Nie mam hektara, nie mam hektara, ale się o hektar będę
<laughs> Zaraz mi się skończy kasa, więc spokojnie.
To tu są jakieś pieniądze?
starał. Tak, ja mam już 205 i 2 diamenty.
A tam na górze są pieniądze, a ja się pytam, czy są jakieś.
I Darken Ral, powiem ci szczerze mówiąc, że nie wiem, wiesz?
Ale nie bardziej zastanawiam co innego, czy my na każdym...
Kibelek! A co ja mogę w kibelku?
Gdzie masz kibelek?
Land is not... Tu jest kibelek.
Mocia to ten, jak to się nazywa, naprawdę trzeba puścić. Nie mam hektara. <laughs> Nie mam.
Ja na razie to nie mam hajsa na hektara, żeby chociaż rzodkiewkę posadzić. Mam tylko kartofelen!
Dobra.
I erdennusę.
Motka? Motka? Próbuj sadzić.
Próbować sadzić, ale bo ja muszę najpierw sobie kupić nasionka na rzodkiewkę. I to jest...
No próbuj! No właśnie próbuję robić, żebyś miała pieniądze.
Retish! Retition! Nie, może powinniśmy zacząć od tego, że ja rzeczywiście nie mam rozwiniętego żadnego mięśnia.
Chować. <laughs> Oj tam.
Najwyżej kegla.
To nie jest rzecz, od której ludzie powinni się dowiadywać z live'a.
Kubatku, witaj na strumyku.
<laughs> Nie googlujcie tego, <laughs> kto nie wie.
<laughs> Gdzieś się musimy doedukować.
Hej, Pia! Czy Josh był gotowy? To weź te konie wyszczotkuj, a ja troszeczkę sobie polakieruję paznokcie i pójdę na te zakupy, co o nich mówiłam, dobrze? Dzięki, Pia, jesteś prawie najlepsza. Ja jestem najlepsza, głupia suko.
Mat Mateusz po live'ie młotka dostanie penicylinę na gardło.
<laughs> Chciałbyś.
<laughs> Starczy, że w grze wszystkim konie pucuje. No, więc za wszystkie hajsy kupiłam łóżko, trumnę i kuchnię. <laughs> I na tym się wszystko skończyło. A no i jeszcze dzieciak ma swoje łóżko w piwnicy. A piwnicę dla dzieciaka będziemy rozbudowywać. Tu są te kraty z Witaj w pracy, więc odpowiednią celę dla dzieciaka zrobimy. Dokładnie, Mat Mateusz. Za 5 dych można naprawdę fajną grę kupić. Wiedźmina chociażby. Kurwa! A tam są lepsze animacje.
Tam jest wszystko lepsze.
I są konie i można jeździć, można na dziecko w piekarniku upiec. A tu się nie da. Ogarniesz. Kot ci pokaże. O, widzisz, kot ci pokaże. Bierz przykład z kota. Kot bardziej ogarnia niż ty.
<laughs>
Widzisz? I nie muszę go dopingować. Nie puszcza bączurów i przynajmniej zdjął gacie do tego. I swoją pelerynkę. Wrzucę na Instagram tego psa, który rodzi.
Akurat od dobrej strony.
No.
Popatrz, widać główkę.
To ogon. <laughs> Proszę bardzo. C. Małe kapibary. Ej, one są trochę rozkoszne nawet. Jakie kurwy paskudne. Czemu ja tak brzydko mówię? Patrz, ma zeza. Co to jest w ogóle? Ten jest bardziej taki psowy, a ten jest bardziej paskudny. Bo wszyscy są ładniejsi ode mnie. Gdybyś nie była taka emo i się ogarnęła trochę, to może nie byłabyś taka.
Principal doesn't come out of his office much.
Też bym nie wychodziła ze swojego biura, gdybym musiała na ciebie patrzeć.
Step back.
<laughs> Czy ja to mogę cofnąć? Proszę bardzo.
Hi, Brooke. Let me guess.
Ja bym powiedziała, jasne, chcę polatać. Ale nie, słucham Mirona.
You want to fly my drone?
Właśnie to.
Zajrzyj do klas, może Warren tutaj coś, znaczy nie Warren, tylko jak mu tam było? Jefferson robi coś z Wiktorią. Na pewno jest masonem. A nie, czaty piszą Watson. Zdążyliście! Jesteś Juliet Watson.
Juliet Watson. Duh. I'm Potter.
I wiem to tylko dlatego, że właśnie pierdylion ludzi na czacie mi przypomniało.
I didn't even think you knew my name at all.
<laughs> Ja wszystko najsuper podnoszę.
<laughs> Zgadza się.
A nie, poczekajcie, bo ja muszę kupić. Lecznicze zabójstwo. Ja będę wzmacniać morale. I jak ja mam tego użyć teraz? Czaty podpowiadają, jak się używa takich rzeczy. Czy to z automatu działa? A to ja do swoich strzelam. <laughs> Ups. <laughs> Ta Simka chce poznawać dżunglę. Totalnie chce poznawać każdą dżunglę w okolicy. W końcu jadę na inny kontynent, z dala od męża, co z oczu, to z serca będę się zapuszczać w różne dżungle, szukać różnych jaskiń i pytonów.
Słyszałem.
Cicho tam, nic nie słyszysz, koduj! Koduj, bo potrzebuję drogi samochód i diamenty. Kup! Zrób! Milion hajsów.
To znaczy, to jest tak, że ja Nightwisha bardzo kocham, jesteśmy ze sobą bardzo szczęśliwi.
<laughs> Dzika gonitwa. Ha, ha, ha.
<laughs> Hrabina Nina cichaczem rozgląda się wokół, w obozowisku nie ma nikogo, wygląda na porzucone, nagle hrabina Nina spostrzega artefakt, no wiadomo, jak coś zabłysnęło, to oczywiście wiadomo, jak to się skończy. Czy agro nadal jest moje? Agro, całe, w ogóle wszystkie agro jest moje, zawsze. I kiedy spor, nie mam pojęcia, ale rzeczywiście pasuje chociaż jeden odcinek nagrać, bo w tamtym roku <laughs> chyba nie było. A raz w roku pasuje coś ponagrywać. Tylko kartofel! A tu mam, o kurde!
A ja z gamerem właśnie robimy maszynkę do tracenia pieniędzy. Ja robię pole za 10, a on niszczy pole za i dostajemy 5.
Erdnisse!
Ej.
Ernase! Jak to przeczytać? Kto umie w niemiecki?
Erdnisse!
A, Ernise! Dobrze.
Właśnie, co się stało z twoimi włosami?
Tak mnie, Pepek, słuchasz, tak mnie słuchasz po prostu, kurwa. No.
Wnuk odpalił seksmasterkę i dostał raka.
A.
Tak. O, i chcę zrobić sobie zdjęcie.
Złoty kibel!
Od studiów dostałem raka.
Dla mnie złoty kibel. Kogo obchodzą włosy wnuka i to, że się obronił, skoro złoty kibel?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Ale nie, gratulacje wtedy wnuku.
Statek! Tak, i zwłaszcza, że promotor wnuka raz już umarł, nie?
Tak.
W ucieczce w plener jest jakaś tam mikstura wysokokofein. Poniżej przeciętnej barabara.
No bo to trzeba, wiesz, w łóżku szybko czyimś, ktoś ci wlezie, patrzy.
Ostatni raz się ze mną ruchałeś.
Simsa. <laughs>
A, dobra, idę stąd. A nie mogę mu przywalić?
Don't wander around here. Get on outside.
Aha, w tamtą stronę jest na zewnątrz. To masz ręcyma w kurde w każdą stronę. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie mam iść? Dupek. Idź do kampusu. O, Azjaci. Zawsze.
I have grasped enlightenment. Let me show you.
O, najlepsze zagranie to jak w Overwatchiku. Oczywiście Kądziu się teraz będzie lansował ze swoim 10. levelem. To jest nieprawda. To jest zamach jak na Smoleńsk. <laughs> No się nie zgadzam. To w moje truchło tam nie leży.
Młotka grozi swoim widzom drama na cały internet.
Wiadomo.
Patrzę się przez okno i czekam na gwiazdora, wypierdalaj do stołu, już nie oglądaj pornola, Pan Jezus się rodzi, jest już po zmroku, akcja Wigilia, ładowanie w toku, wujku nie wal se pod stołem, ty z boku, babka czyta Biblię, jest w szoku, szmata wygląda jak rybka mini mini, zrobiła oczy jak kot srający na pustyni, na patelni smaży se cebulę, wujku kładź się na wersalkę, to cię utulę, dostanę pod choinkę, wiadomo, że Lenka idź się pobawić na dworze, zimno jest, szybciutko zakładaj kurteczkę, zaraz odmrozisz se pizdeczkę. Przyjechali.